Cześć, z tej strony Mikołaj. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować moje wrażenia z testów okularów rowerowych Arctica Sprint, które mam na sobie oraz w rękach. To jest nowy model polskiej marki. Jak widzicie, o takiej bardzo lekkiej budowie. Zwróćcie uwagę, bezramkowa konstrukcja, także tylko zauszniki dochodzą do szkła, mamy nosek, a cała szyba jest sama. Także no, taki model właśnie o takiej bardzo zwiewnej budowie, podporządkowany niskiej masie i temu, żeby jak najmniej ciążył nam na nosie. Mamy tutaj trzy wersje. Wersja S trzy pięć siedem, czyli po prostu niebieskie przyciemnione szkło. S trzy pięć siedem A, czyli to samo bardzo podobne, ale z lustrzaną powłoką, taką mocno tutaj się wybijającą, która też zmienia nieco właściwości optyczne, o tym powiem na końcu. I model S trzy pięć siedem F, czyli fotochrom, który mam na sobie. I myślę sobie tak, opowiem Wam podstawowe cechy i wrażenia z jazdy w tych oprawkach, bo one będą jakby zbiorcze dla wszystkich tych trzech modeli, a potem na koniec opowiem o tych trzech soczewkach, żebyście wiedzieli, jak w każdej z nich mi się jeździło, i myślę, że po tym materiale będziecie już doskonale z modelem Arctica Sprint zaznajomieni. Lecimy dalej. Jeżeli chodzi o takie podstawowe cechy, no to niska masa to jest ich jakby podstawowy atut, trzydzieści dwa gramy realnie zważona na mojej wadze. No i tak jak widzicie, z jednej strony optycznie wydaje się, że szyba jest duża, ale z drugiej strony to nie są wcale jakieś wielkie, przytłaczające okulary, także taki fajny model, który po prostu jest ładny, wpisuje się w taki nowoczesny design właśnie e, dużego szkła, ale dzięki temu, że nie ma tej oprawki, dzięki temu, że one nie są takie przesadnie duże, nie zasłaniają pół twarzy, no to e, właśnie łączą średnią wielkość z wyglądem, który przypomina modele większe. Myślę, że fajnie wyglądają, e, zresztą czy fotochromy, czy e, te prze-, przyciemnione. Są to po prostu ładne okularki, w których też dobrze się czujemy, no bo designersko tutaj się wszystko zgadza. Co ważne, jest też opcja dołożenia ramki korekcyjnej, także dla osób, które mają wadę wzroku, jest opcja sobie je skonwertować pod siebie i dołożyć właśnie dodatkową ramkę z korekcją. Taka wersja też występuje w sprzedaży, no i tylko wystarczy sobie dołożyć szkła korekcyjne, to jest jakby normalne, każdy wie, kto ma wadę wzroku, na pewno o co chodzi. A z takich podstawowych funkcji, no pełna regulacja, naginane zauszniki, także tutaj sobie wedle uznania po prostu je wyginamy, profilujemy pod swój kształt czaszki. Tak samo nosek, który ma regulację z drucikiem, po prostu sobie regulujemy. No i szkła oczywiście nie są wymienne, to my na etapie zakupu decydujemy, czy potrzebujemy czegoś tak jak fotochrom na zróżnicowane warunki, czy typowo na słońce, te modele trzy pięć siedem i trzy pięć siedem A. A teraz przejdę do wrażeń z jazdy i tak jak powiedziałem, to będą cechy wspólne tych trzech modeli, a dopiero na koniec opowiem o poszczególnych soczewkach. No jeżeli chodzi o wrażenia z jazdy, zwróćcie uwagę, okulary są zaokrąglone, mocno to szkło jest wyprofilowane, łukowate, więc one cały czas są bardzo blisko naszej głowy. To oczywiście nie każdemu musi pasować, jak wszystkie tematy, buty, kaski, okulary, ciuchy, to trzeba po prostu mierzyć i sprawdzić. Natomiast fakt, że są zaokrąglone, sprawia, że one są cały czas blisko twarzy.
Więc to, że są blisko twarzy plus niska masa, no to jest taki komfort odbierany jako to, że mamy coś lekkiego na sobie i jako też stabilność, no bo one nie mają jakby dużego pola do y, ruszania się, no bo cały czas ten środek ciężkości znajduje się blisko naszej twarzy. Natomiast jest to model ogólnie lekki, lekki, y, więc też nie jest jakiś super sztywny. I ja mam takie wrażenie, że na szosę, na taki fajny gravel, kiedy jest dobrej jakości shooter, na M T B, powiedzmy X C, to się wszystko, maraton, to się wszystko fajnie spisuje, ale kiedy w nich pojechałem w takim bardziej agresywnym wydaniu na ścieżkowym rowerze trailowym, no to czułem, że one jednak są takie zbyt delikatne do takiego agresywnego łomotu. To są okulary stabilne, ale właśnie w takim zastosowaniu sportowo-rekreacyjnym. Myślę tutaj o szosie, o gravelu, o cross country i o właśnie rekreacyjnym jeżdżeniu. Do zbyt agresywnej jazdy, takiej w sensie takiej mocno agresywnej, się już moim zdaniem nie nadają. I teraz to myślę, że dużo już powiedziałem o tym, jak leżą na głowie, jaki jest komfort, jakie są takie ogólne tematy stabilności. Natomiast chciałem przejść do bardzo ważnej dla mnie kwestii, czyli tego, jak te szkła są zrobione. Zwróćcie uwagę, że ramki tutaj oczywiście nie ma nigdzie, ale szkła na całej powierzchni, wokoło na całym obwodzie, oprócz tego miejsca tutaj, mają taką jakby takie inne wykończenie. One nie są, tutaj nie ma normalnie szkła, przez które patrzymy, tylko jest takie zmatowione jakby, taki zmatowiony pasek, który ma, no nie wiem, trzy milimetry mniej więcej tak na oko, no nie mierzyłem tego, <laughs> słuchajcie, miarką, ale jest taki ewidentny, takie miejsce, które jest takim martwym polem. I teraz jest tak, kiedy na przykład jadę na szosie i się odwracam w tą stronę, czy w tą stronę, do tyłu, patrzeć, czy jakieś auta nie są za mną, jest takie martwe pole. Po prostu nie ma ramki jakby na szkle, <laughs> ale mamy efekt ramki, bo coś nam wchodzi właśnie w pole widzenia i tak samo to zaobserwowałem. Raz pojechałem w nim, w nich wyścig M T B i kiedy byłem mocno zmęczony na podjeździe, jechałem fulla, ręce mi się już załamywały, głowa opadała ku dołowi i czasami wtedy mamy tak, że patrzymy bardzo mocno e, tak do góry oczami, no bo wiadomo, głowa jest nisko, trzeba wzrok do góry zadzierać. E, tak trochę jak gdy jeździmy na rowerze czasowym na szosie, kiedy mamy mocno pochyloną sylwetkę i patrzymy do góry oczami, to tutaj wtedy też mi to martwe pole wchodziło. Detal, ale trochę denerwujący, no bo jednak myślę sobie, mamy okulary z jednej strony e, właśnie bezramkowe, a jednak taka ramka faktycznie tutaj jest. E, myślę, że to dobrze widać na zbliżeniach, e, bo to po prostu nawet gołym okiem e, widać. I to jest coś, co nie irytuje tak naprawdę, ale podczas każdej jazdy w to martwe pole gdzieś tam spoglądałem, no nie wiem, trzy, pięć, siedem razy, w zależności jaka długo jazda, ile razy gdzieś tam się obracałem e, jadąc rowerem i, i właśnie ten moment taki był, kiedy oko w to wchodziło. E, I też miałem takie wrażenie, że kiedy są jakieś takie mocne odbłyski, jakieś takie padanie światła kątowe z boku, to nieraz od tego się tak potrafi lekko odbić światło. Może to jakoś nie przeszkadza, ale no są takie małe, irytujące tematy, które no muszę po prostu wspomnieć, bo to nie są rzeczy, które sprawiają, że tych okularów bym nie zabrał na rower, ale są to tematy odczuwalne. Przechodzimy do omówienia poszczególnych soczewek. Zaczynamy od fotochromu, który mam na sobie i to jest oczywiście super rozwiązanie dla wszystkich osób, które chcą po prostu mieć jedne okulary i się nie martwić o Czy jest słońce, czy jest deszcz, czy jest chmura, czy jest raz chmura, raz słońce, czy wjeżdżamy do lasu, gdzie jest ciemno, a zaraz wyjeżdżamy z lasu. Po prostu jedna soczewka, która zmienia swoje, swoją barwę, przyciemnia się automatycznie, kiedy robi się mocno słońce i się rozjaśnia, kiedy robi się ciemno. No każdy wie, jak fotochromy działają. No i jest to super rozwiązanie na wszystkie te dni poza full lampą. Jeżeli chodzi o tą soczewkę, naprawdę trochę narzekałem właśnie na to obramowanie i to jest dla mnie minus faktycznie, który tutaj czuć i który trzeba wspomnieć, ale sama soczewka jest naprawdę fajna. Optyka, oddawanie kształtów, kontrast, to wszystko jest na normalnym poziomie, żadnego tutaj większego ale, naprawdę bardzo wszechstronne okulary, od super ciemnych warunków, przez te wszystkie pośrednie, aż do takiego słońca, które jest prawie super mocne, bo jedynie kiedy rzeczywiście jest taki dzień, kiedy jest pełna lampa, no to już brakuje tego przyciemnienia, ale od właśnie tego takiego powiedzmy kategorii zero do właśnie takiej prawie trzy, one <laughs> super się spisują moim zdaniem, naprawdę fajne, fajne są te fotochromy, dobrze mi się ich jeździło i też tempo zmiany tej barwy, czyli tempo ściemniania się i rozjaśnienia jest ok, jest tutaj standardowe, to nie jest tak, że mamy okulary marki, no jednak tańszej, bo Arctica to nie jest marka premium, to jest marka, która oferuje okulary w dobrych cenach i tutaj naprawdę ten fotochrom działa bardzo, bardzo poprawnie, ja jestem z tych okularów zadowolony i nie mam, jeżeli chodzi o tą soczewkę, nic więcej tutaj do powiedzenia, po prostu jest bardzo ok. Teraz przejdę do wersji trzy pięć siedem, czyli do tej wersji, która jest niebieska, ma po prostu niebieskie przyciemnione szkło. Ona e, ma taką lekką lustrzaną powłokę. Wprawdzie to nie jest lustro niby, ale ona też taki daje efekt lekkiej lustrzanki. Natomiast jeżeli chodzi o te okulary, one mają taki, taki e, e, temat, że zakładacie je i naprawdę widzicie, że jest, to są udane okulary na słońce. Może daje taki lekki różowy kolor, może daje takie lekkie rozjaśnienie niektórych barw, ale dla mnie to jest prawie nieodczuwalne. Po prostu dobre, przeciwsłoneczne okulary, dość naturalnie oddające wszystkie barwy, z takim mocną ochroną przed promieniowaniem, więc naprawdę kiedy są takie dni z pełną lampą, one się super spisywały. Dla mnie zupełnie nie męczące w odbiorze kolorów i dające takie lekkie wyostrzenie kształtów, więc no wszystko to, czego się po nich spodziewałem, jakby tutaj osiągam. Jestem z nich zadowolony. Nie bardzo nie lubię, jak są okulary przesadzone, że mają właśnie jakieś różne kolory szkieł i one strasznie zniekształcają ci kolory. I często jest tak, że zakładasz, a świat jest taki pomalowany na jakieś super intensywne barwy, bardzo wesołe i to męczy, to męczy na dłuższą metę, bo dwie trzy godziny jest ok, ale potem mózg już czuje, że wariujemy, bo, bo te kolory są nienormalne, więc naprawdę yy, mamy takie właśnie po prostu dobrze, dobrze podbite otoczenie, lekkie wyostrzenie, pełną ochronę przed mocnym światłem i to wszystko w takim, tak jak powiedziałem, neutralnym dla oczu, nie męczącym wydaniu. I to jest wersja trzy pięć siedem, a alternatywą jest S trzy pięć siedem A. I tutaj tak samo uważam, że jest bardzo dobrze osiągnięty ten efekt, że nie ma tego efektu przesadzonych kolorów, bo na pewno w tym lustrze, i to czuć od razu, kolory są bardziej nasycone, bo o ile w tym były takie lekko zmatowione, lekko takie różowe mówiłem, to w tym mamy taki efekt podbicia barw, mamy kolory bardziej nasycone, bardziej żywe, bardziej radosne jest otoczenie. Na pewno każdy to zna, wie, że czasami założy okulary przeciwsłoneczne i czuje, że barwy są takie bardziej właśnie podbite, mamy taki efekt, no, że jest wszystko weselsze. I to jest tutaj taki, taki efekt osiągnięty właśnie, naprawdę lepiej widzimy te kolory, one są takie właśnie bardziej nasycone. Jest też podbicie kontrastu, ale to wszystko wciąż jest komfortowe, nie męczy wzroku, także dla mnie naprawdę no, model bardzo udany. Właściwie każde te soczewki się fajnie spisywały. Myślę sobie, że te lustro może będzie pasowało osobom, bo tutaj ciężki wybór, tak, bo są bardzo podobne w sumie, osobom, które szukają bardziej stylowego produktu, ale też produktu, który właśnie ma bardziej nasycone barwy, lekko lepszy kontrast jeszcze i co bardzo ważne, lepiej radzi sobie też to lustro z takimi odbłyskami, kiedy mamy jakieś takie mocne kątowe padanie światła, więc są różnice, ale to właśnie tak jak powiedziałem, nie każdy lubi lustro. Ja chyba gdybym miał wybierać, to bym chyba wziął sobie fotochrom na warunki wszystkie od ciemnego do lekkiego słońca, a na mocne słońce właśnie wariant z lustrem i to mi się wydaje, że na szoskę taki wariant z lustrem byłby naprawdę idealny. A jeżeli chodzi o ceny, te zwykłe dwieście czterdzieści dziewięć złotych, czyli właśnie trzysta pięćdziesiąt siedem i trzysta pięćdziesiąt siedem A, modele przeciwsłoneczne na mocne słońce dwieście czterdzieści dziewięć złotych, fotochromy trzysta dziewiętnaście złotych, a fotochromy z ramką trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i naprawdę, no tak jak typowo dla Arctiki, dobry stosunek ceny do jakości. Myślę zresztą, że już powiedziałem, <laughs> słuchajcie, wszystko, że doskonale te okulary znacie. Jeżeli macie ochotę poznać więcej szczegółów, to pamiętajcie, że na dole w opisie filmu jest też link do mojego artykułu na portalu BikeWorld, gdzie szczegółowo rozwijam się w tych wszystkich kwestiach, więc jeżeli macie ochotę sięgnąć po więcej informacji, zachęcam Was do jego lektury. Oczywiście tradycyjnie zostawcie łapkę w górę, żeby wesprzeć naszą pracę, no i koniecznie subskrybujcie nasz kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, żeby być na bieżąco z tego typu treściami. A ja się z wami żegnam. Jak widzicie, dzisiaj jest zmienna pogoda, raz słońce, raz ciemno, więc zakładam fotochromy i lecę dalej.